Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca Plus, czyli coś więcej aniżeli o samych poradach motoryzacyjnych. Chociaż dzisiaj będzie trochę poradnikowo, ale i przede wszystkim testowo. Ale test w drugiej części tego materiału. Już nieraz prosiliście mnie o to, bym odniósł się do kwestii oświetlenia samochodu. Eee, zastanowić się, czy może lepiej kupić pięć takich tanich żarówek za 2,89 zł, czy lepiej kupić jeden markowy produkt. W drugiej części tego materiału na to odpowiem, ale zacznijmy od takich kwestii podstawowych. Co jest najbardziej istotne przy wyborze żarówki? I tego, czy ta żarówka będzie naprawdę dobra jakościowo. Przede wszystkim najbardziej istotny jest żarnik. Żarnik dobrej jakości będzie sprawiał, że barwa światła będzie o wiele lepsza, będzie więcej lumenów, dzięki temu będziemy mieli większe pole widzenia. No i po drugie, taka żarówka powinna nam starczyć na trochę dłużej względem jakichś chińskich tanich podróbek. Po drugie, w żarówkach markowych panuje o wiele większe ciśnienie jest mowa nawet o 13 barach. Światła w aucie są asymetryczne. To znaczy, że musimy kupować dwie różne żarówki lewą i prawą? No nie. Asymetryczność wynika z europejskich norm, z tego, że musimy mieć dobrze doświetlone pobocze z prawej strony i za to odpowiada prawy reflektor. Wymiana żarówek wydaje się być również banalna. No, co to za sztuka? Wyjąć, włożyć i jechać dalej. No ale jak widzicie na przykładzie tego Renault Megan, e, trzeba zdemontować reflektor, żeby dostać się do żarówki. Ale powiem wam szczerze, to nie było jeszcze takie trudne, z tym się uporałem dosyć szybko. Gorzej miałbym, gdybym chciał taką żarówkę wymienić już w kultowym w tej kwestii Renault Modus. W pierwszej kolejności musiałbym zdemontować zderzak dopiero później zdemontować reflektor. Czy wyobrażacie sobie taki demontaż podczas kontroli policyjnej? No niekoniecznie. Dlatego polecam, że jeżeli nie wiecie, jak w swoim aucie zdemontować żarówkę, e Sprawdźcie w instrukcji obsługi, żeby później podczas kontroli policyjnej nie było zaskoczenia. Stan oświetlenia również polecam, żeby sprawdzać co kilka tysięcy kilometrów. O ile jesteśmy w stanie zauważyć, jak nasze żarówki e, mijania świecą czy nie świecą, o tyle chociażby światła pozycyjne czy oświetlenie tablicy rejestracyjnej czy światła stopu już niekoniecznie. Kontrolujmy to co kilka tysięcy kilometrów. Jakie mamy dwa najpopularniejsze rodzaje żarówek stosowanych w autach osobowych? Oczywiście pomijam tutaj lampy wyładowcze, ksenonowe, jak i światła e, ledowe. Teraz już nawet e, laserowe. Mamy dwa rodzaje żarówek, żarówki H4 i H7. H7 jest to trochę nowszy typ względem H4, stosowany od 1995 roku. Na czym polega różnica? Żarówki H4 mają dwa włókna, przez co ta bańka jest trochę większa. Jedno włókno odpowiada za światła mijania, drugie włókno odpowiada za światła drogowe. W przypadku żarówek H7 mamy tylko i wyłącznie jedno włókno. Ono odpowiada za światła mijania. Ale co ciekawe, mimo że żarówka H7 ma trochę mniejszą tą bańkę, Generuje troszeczkę więcej światła, około 1500 lumenów względem żarówki H4, która emituje około 1000. Lumenów. Z drugiej strony mówi się, że żarówki H7 są trochę mniej trwałe względem żarówek H4. Wszystko zależy od tego, jakiej jakości kupicie żarówkę, bo dobre markowe produkty spokojnie dorównują żarówkom H4. Żółte, zielone, fioletowe, niebieskie. E, producenci teraz już się prześcigają w tych barwach po światach tego e, światła, ale powiem Wam jedno: nie ma sensu. Z jednej strony prawo, a z drugiej strony fakt, że biorąc w rękę o taką żarówkę, jak ja to nazywam ksenon Zenon czyli żarówkę, która. Poniekąd ma emitować światło zbliżone do ksenonu. Oczywiście ona nigdy takiego światła nie będzie emitowała, z tego względu, że ona kosztuje około 4,50 groszy, a lampa wyładowcza ksenonowa kosztuje kilka tysięcy złotych. Jednym z zasadniczych problemów takiej żarówki jest to, że ona ma założony filtr niebieski. Przez to już następuje utrata światła, więc żarnik musi emitować znacznie więcej tego światła, przez co żarnik będzie starczał nam o wiele krócej, więc ta droga się zamyka, bo wcale to światło o wiele bardziej nam i lepiej nie będzie świeciło, ale o tym przekonamy się w drugiej części materiału podczas testu. Również polecam, by... Zawsze sprawdzać, jeżeli kupujecie żarówki, czy mają tak zwany filtr UV. Jeżeli w przypadku żarówek markowych o to się nie martwię, tak w przypadku jakichś chińskich tanich zamienników już tak. Jeżeli takiego filtra UV nie będzie, e, szybciej nam zmatowieją reflektory, jak również odbarwi nam się odbłyśnik, przez co nasze światło będzie o wiele gorsze i będziemy po prostu bardziej męczyli się podczas jazdy takim samochodem. Czy żarówki wymieniamy pojedynczo, czy wymieniamy razem? Już tłumaczę. Ja polecam, by żarówki wymieniać zawsze razem. Z tego względu, że jeżeli już przejedziemy kilka tysięcy kilometrów i jedna z żarówek nam się przepali, polecam też by sprawdzić czasem łączenie, bo jeździmy po polskich drogach, są dziury, nie zawsze żarówka jest przepalona, wystarczy po prostu poruszyć wtykiem, ale jeżeli już faktycznie jedna żarówka nam się przepali, one z kilometra na kilometr mają coraz to troszeczkę gorszą barwę światła. E, ja nie mówię, że będą świeciły o wiele gorzej, ale stopniowo, po iluś tysiącach kilometrów, e, no, jakoś na pewno będzie się pogarszała, więc wymieniajcie to razem, bo jeżeli już jedna Wam odpuściła, to i za chwilę i druga żarówka może Wam też podziękować. No i zanim przejdę do tej próby testowej, no oczywiście jest teraz winno, więc nie ma sensu w tym momencie robić tego materiału. Materiał zrobię wieczorem, najlepiej w nocy i nie na przykładzie tego Renault Megane, bo jakbym miał za każdym razem demontować Reflektor, powiem Wam szczerze, chyba by mi nocy do tego brakło, ale na przykładzie Dachy Duster, bo tam będzie o wiele łatwiejszy dostęp do reflektora. Witam Was w nocnej odsłonie. Godzina 23. Ciemno na zewnątrz. Muszę się doświetlić lampą warsztatową. Zatem pokrótce przejdziemy za chwilę do testu. Idealne warunki, więc można przejść do takiego testu oświetlenia. Zaczniemy od najtańszej żarówki za 2,89 zł. 55-watowa, później 100-watowa. Też jedna z najtańszych. Później żarówka. Typu Xenon Zenon, jak ja to nazywam, czyli chiński odpowiednik Blue Visionów. Sprawdzimy, czy faktycznie tak dobrze się sprawdza. Później żarówka typu LED. Oto też mnie prosiliście, żeby sprawdzić, jak takie żarówki sprawdzają się podczas doświetlenia drogi. No przecież teraz jest taka moda na lampy LEDowe. No może taka żarówka za 6,50 wystarczy w zupełności. I na sam koniec żarówka Philipsa Extreme Vision po to, żeby sprawdzić, czy faktycznie warto do niej dopłacać i jest lepsza względem jakichś chińskich zamienników. Zapraszam. Dobra, rozpoczniemy od pierwszej żarówki. Dobrze, że tu jest w miarę dobre dojście w tym dasterze i będzie można łatwo te żaróweczki sobie wymienić. Teraz włożyłem żarówkę 55-watową, to jest żarówka za 2,89 zł. Jestem ciekaw, jak długo będzie ona świecić. Bo gratis dostałem, tak jak już wcześniej wspominałem do niej jeszcze żarówki pozycyjne. Mam prośbę, macie, jakbyś mógł jeszcze 5 kroków podejść bliżej. Widać dość dobrze. Tym bardziej no, jest ubrany w kamizelkę odblaskową, więc tym bardziej powinno być to lepiej widoczne. Ok. Teraz została włożona żarówka 100W, której nikomu nie polecam. E, chyba, że nie ma nic przeciwko jakiemuś pożarowi temu, że ta żarówka wytwarza trochę zbyt dużą temperaturę i oślepia innych kierowców. E, widać pieszego o wiele lepiej, e, faktycznie jest lepiej widoczny z odległości 15 metrów. Mam prośbę podejść o 5 metrów bliżej. E, widać go dobrze, nie tylko samą kamizelkę, ale widać też całe, całe, całe kontury. Faktycznie świeci lepiej, tylko powiem Wam tak, e, ja. Kończę tą próbę, szybko e, gaszę oświetlenie w aucie ze względu na to, że kloż jest plastikowy, nie chcę go spalić. Ha! Faktycznie to jest podróbka Philipsowego Blue Visiona, czyli jego chiński odpowiednik. E, już żeśmy teraz stwierdzili i Maciek, patrząc z przodu, i ja teraz patrząc tutaj z perspektywy kamery, jak i tego co widzę obok kamery, faktycznie ona świeci trochę bardziej białym światłem. Ale to też nie była droga żarówka. Jestem ciekaw, jak długo ona by wytrzymała. Mam prośbę podejść tak 5 metrów do przodu, tak jak przy innych próbach. Ok, widać się dobrze, kontur widać. Ja troszeczkę tą próbę zafałszowałem, z tego względu, że sprawdzamy tylko i wyłącznie jeden reflektor prawy. Lewy jest zakryty, bo w lewym jest fabryczna żarówka włożona, więc nie chciałbym tutaj robić jakiejś dysproporcji. Ok, próba zakończona. Dobra, jesteś teraz w odległości około 15 metrów. Miałbym prośbę, zbliż się o 5 metrów, 5 dużych kroków do mnie. Teraz założyłem inną żarówkę LEDową, licząc na to, że będzie świeciła trochę lepiej względem tamtej i faktycznie świeci trochę lepiej, ale w tym momencie od frontu zderzaka do osoby, która jest 10 metrów dalej, do Maćka jest yy, tylko 10 metrów. Zobaczcie, widać trochę kamizelkę odblaskową, która powinna przy normalnej, dobrej żarówce po prostu świecić jasnym i barwnym e, światłem. Okej, okay, dobra. No właśnie, w tej chwili włożyliśmy ostatnią żarówkę Philipsa Extreme Vision i faktycznie widać... Dużą różnicę na przykładzie pieszego, ale również zwróćcie uwagę na to, jak po prawej stronie jest o wiele lepiej doświetlone pobocze, aż widać unę trochę tak na wzór ksenonu. Mam prośbę, podejść jeszcze 5 metrów bliżej, tak jak w przypadku innych testów. Cały czas podkreślam świeci tylko i wyłącznie jedna żarówka. Powiem tak, widzę cię w tym momencie najlepiej względem poprzednich żarówek jest naprawdę bardzo duża różnica. Producent tutaj deklaruje, że ta żarówka ma plus 130% względem prawdopodobnie innych, zwykłych żarówek, ale wydaje mi się, że może być to nawet trochę więcej. Faktycznie, jak patrzę już tak ponad okiem kamery, widzę Cię bardzo dobrze, a cofnij się tak, nie wiem, z 10 kroków do tyłu jeszcze. Pójdź, pójdź sobie, pójdź sobie. O, tu jesteś w punkcie wyjściowym, a jeszcze cofnij się z 10 kroków dalej. Proszę, zobaczcie, faktycznie, co to znaczy jednak dobra żarówka. Okej, okay, dzięki serdeczne. Witam Was w ostatniej odsłonie. Można powiedzieć, że ta noc była niezwykle krótka dla mnie, a teraz o poranku dosyć chłodno, ale nagrywam podsumowanie. Celowo zakrywałem lewy reflektor, po to, żeby próbę przeprowadzić tylko i wyłącznie na jednym. Pierwszy był ustawiony dokładnie w odległości 15 metrów od zderzaka samochodu. No i powiem tak, gdy założyłem tą najtańszą żarówkę za 2,89 zł, on był dobrze dla mnie widoczny i powiem wam szczerze, nie zauważałem dużej różnicy. Kontur było, widać, przeszedł 5 metrów bliżej do mnie, jeszcze lepiej był widoczny. Ale gdy założyłem żarówkę 100W, bo fabryczna, oryginalna, takie jakie powinno się stosować, mają 55W, ale gdy założyłem tą podwójnie mocną, e, może tego nie było aż tak bardzo widać na nagraniu wideo, ale naocznie uwierzcie mi, że e, było widać, że jest lepiej doświetlone wszystko, dosłownie wszystko, i od pierwszego słyszałem jedno hasło: oślepiasz mnie. Przestawiłem żarówkę, próbowałem przestawić żarówkę, no inaczej się nie dało, bo ona była dobrze zamontowana i cały czas słyszałem hasło oślepiasz mnie. Ona wcale gorzej nie świeciła od światła drogowego i tutaj już zapalałaby mi się lampka, ponieważ będziecie oślepiali kierowców jadących z naprzeciwka, to że ona ma większą moc wcale nie znaczy, że będzie lepsza no i ten najgorszy element tej żarówki jest to, że generuje on o wiele większe ciepło, przez co jeżeli mamy plastikowy reflektor, uwierzcie mi, można go przepalić na wylot, no i nieraz zdarzały się pożary przy użyciu takiej żarówki. Gdy założyłem żarówkę typu Xenon Zenon ona świeciła trochę lepiej względem tej pierwotnej za 2,89 zł, chociaż ona też droższa nie była, bo około 5, tam kosztowała może miała trochę bardziej taką białą poświatę, ale Zasięg wcale nie był lepszy. No i hitem okazały się żarówki LEDowe. Powiem Wam tak, e, dla mnie to jest jednym wielkim szokiem, gdy widzę na Allegro, że na niektórych aukcjach posprzedawanych jest po kilkaset e, sztuk tych żarówek. No i później podejrzewam, że jest jedno wielkie zdziwienie. Ta żarówka nie oświetla drogi. Ona oświetla tylko i wyłącznie reflektor. Uwierzcie mi, e, gdy czytacie w opisie, że tą żarówkę można stosować zamiennie, no to to już ktoś podchodzi pod paragraf. Niektórzy wprost mówią, że tą żarówkę można stosować tylko i wyłącznie w celach demonstracyjnych. A jeżeli słyszycie, że zamiennie, błagam, nie kupujcie czegoś takiego. To jest tak samo, jakby użyć tej żarówki. To jest żarówka domowa, która ma 11 W i ona powinna w przeliczeniu względem takiej standardowej żarówki emitować moc około 150 W. Ona nawet nie emituje mocy około. 50W. Takie żarówki LEDowe mają pobór około 1W, więc uwierzcie mi, że z tego nie da rady niczego więcej wyczarować i to jest tylko jedynie gadżet. No i na sam koniec żarówki Philips Extra Vision. Chciałem sprawdzić, właśnie, jaka jest różnica między chińskim, jakby to Wiesiu Wszywka powiedział, badziewiem, a czymś dobrym i markowym. I gdy założyłem Philipsa, zauważyłem jedną zasadniczą różnicę. Specjalnie szybko wziąłem opakowanie, bo myślałem, że są to żarówki 100-watowe. One świeciły podobnie do tych żarówek 100-watowych, aczkolwiek pieszy powiedział jedno: Nie czuję, że ta żarówka go oślepia. Pobocze było o wiele lepiej doświetlone i był aż taki zarys widać, coś na wzór takiego ksenonu leda, więc ta żarówka w tym odbłyśniku o wiele lepiej pracowała i faktycznie czy te 30% barwa światła jest lepsza względem takich standardowych żarówek, to nie wiem, ale u mnie naocznie i to, co też widać na materiale, widać, że ona emituje o wiele lepszą barwę światła. Ok, to będzie na dzisiaj tyle, ale jestem również ciekaw Waszych opinii. Zapewne korzystacie z przeróżnych rodzajów żarówek. Chciałbym, żebyście się podzielili swoimi doświadczeniami, które dla Was są najlepsze, na których żeście się sparzyli i jakie macie jeszcze doświadczenia w tej kwestii. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!